Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobię sobie tier listę tworów Króla Lwa. A i wiem, że to ciężko rozróżnić od tego, ale zaufajcie mi, że to jest trzeci sezon Lwiej Straży, a to drugi. Będzie chronologicznie. A i nie dodam tam Króla 2 2019, bo po pierwsze zapomniałem, a po drugie wylądowałby i tak tutaj. Więc to jest hit. Po prostu. Co tu więcej mówić? To. A spróbujcie mi się tylko kłócić. Spróbujcie tylko. To jest takie... Może być. Wiem, że to jest napisane może być, ale nie wiem. Musiało mi uciąć ci. Może być. No i to jest dobre po prostu. Teraz drugi sezon Lwiej Straży. To dałbym tutaj, ale jeszcze za lwem. No i ostatnia rzecz. Jeśli mi ktoś powie, że to jest złe, to go zabanuję w komentarzu. Król Lew 3. Czyli najgorzej wyszedł Timon i Pumba. No i jeszcze załóżmy, że to jest 2019. No to dziękuję za oglądanie, to taki szybki odcinek, pa.